Siemano, z tej strony VipClub Battlefield Play for Free. Dzisiaj gram medykiem, mapka, jak widać, Karkand. Broń Kububu. I jedziemy zdobywać pointsy. Ach, wróciłem, jak na razie staram się trzymać, co nie, w ostatnim odcinku miałem, przed ostatnim odcinkiem, w zasadzie ostatniego odcinka miałem problem z renderingiem. I chciał mi się wyrenderować film w Vegasie, coś miałem, Vegas jakieś wąty do mnie miał. Nie pamiętam, o co dokładnie tam poszło, tam chyba oczyściłem rejestr czy coś i po prostu wywaliło mi mm, tego. Skąd wywalił? No ale mniejsze, wywaliło mi po prostu, kurwa. Wywaliło mi po prostu Vegasa, to nie? Dobra. Już się pointów za free. Dobra, rozjebali go. Kurwa, dobry snajper. Dobry snajper, czyli ten, no zauważycie, na pewno jedną zmiankę mam <coughs> celownik holo. Holograficzny, no, ano dlatego, że pomaga znacząco. Jest mniejszy rozrzut, jak się z niego strzela. Ach, kurwa, teraz mi się tak chciało pisać, jak ja nagrywam. Ach, już nie mnie strasznie. Myślałem, że coś tam stoi, ale nie ma nic. Kurwa, ja ostatnio chwaliłem tego zasranego Actiona. A jego mi ostatnio gorzej, bardziej przycina niż Frapsa. A, o kurwa. Dobra, zmienię magazynek. M dwa jeden.
Dobra, ziomek go chyba załatwi. Ja mam statki trzy do jednego. Tam załatwili naszego? Teraz załatwili. O! Mm. Aha. Bywa i tak. <coughs> Trochę kachla mam. Gdzie ten frajer poszedł? Dobra, mniejsza, ja rzucę tu granata. Pójdę tu, coś tu widziałem. Właśnie. Tu nic nie ma, tu jest czysto. Tu też jest w miarę czysto. Ale coś do mnie strzela. Ja to się... Kurwa. Biegnę w tę mańkę. Jak on z tym Uzi, kurde, strzela tak celnie? Strzela tak celnie. To ma odrzut, odrzut straszny. Mam cztery trzy staty już. No bo chuj, on rzuca mi tutaj to odrodzenia. O kurwa, nie to. A, snajper jeszcze. Mi tu do szczęścia potrzebny snajper. Boże! Do kogo to walić? Ja pierdzielę. pięć cztery. No znowu odrodzenie. Nie wiem, ktoś... Dużo, dużo medyków jest i dużo medyków stawiać tu musi. Już wiem, czemu w ostatnim, w ostatnim filmiku miałem takie lagi straszliwe. Ono z prostego powodu. Gdyż miałem dodane, żeby mi wyszukiwało serwerów azjatyckich. Kurwa, skąd oni, skąd, ludzie, skąd oni walą? Lu- kurwa, bez jaj. Ty no. Skąd oni walą, ty? Co chwilę skądś zostaje. Dobra, teraz już nikąd nie walą. Żeśmy ich uspokoili.
No, ty no, ale tam nikt tego typa z tyłu to nikt nie uwalił. <coughs> Tam kampi frajer. Dobra. No, może bym go uwalił, ale jestem dość daleko. Zniszczyli go, zniszczyli. Mam nadzieję. Dobra, jest. Chuj, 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 chuj. Ech. Ja tam nie lecę, pierdolę. Nie, dobra, przejęli nam D. Myślę, że się cofnę do D. O, myślałem, że już nie trafię. Ile mam? jedenaście pięć, no nieźle. Ale to jest karkant, nie? A na karkancie akurat dobrze się gra. Dobra, masz. A frajer. <clears throat> Ten z tym Uzi dobrze gra. <clears throat> Trochę mnie gardło boli. Czy coś ciszej gadam, bo między innymi dlatego wydzierać się nie będę, jak ostatnio jak się już wkurwiłem wręcz. Ha, jestem dobry. Dobra. Ile mam? trzynaście sześć, trzy tysiące punktów. Mimo lipy. Kurwa. To jest zajebiste. Dobra, niech próbuję coś tu uszczelić. No ja, no, ja już myślę, że mam szansę, że coś ubije.
Tu nic nie idzie przede wszystkim. Tu nic nie idzie, tam nic nie idzie. Nie no, jedna, jedna rundka oczywiście. Dobra, to było na tyle. Pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Bo VipClub, prawda? No, jeden odcinek. <clears throat> Krótka rundka. Może w weekend będzie War Thunder, bo tam ktoś się pyta, więc możliwe, że specjalnie zrobię taki odcinek, bo ktoś się w końcu upomniał. Dobra, na razie.